Tylko zanim go znokautowałem, zanim powaliłem go na matę tutaj oktagonu, to parę razy dostałem w mordę i to tak porządnie, no, że mi tam się troszeczkę tam, nie powiem, że jakaś tam gwiazdka pokazała. No i tu poczułem już takie mocne spięcie, że kurde, muszę mu też przywalić. No i potem zacząłem jego ataki wyprzedać, bo mi lewym prostym uderzał. Byłem za blisko w dystansie do niego bokserskim takim właśnie i wyprzedzał mnie, pomimo to większej masy ciała. No i tam trafiłem go raz, drugi, trzeci poszły te uderzenia i potem przyspieszyłem i też nie tylko kontrowałem. No i wtedy porządnie wszedłem i tam jeden z ciosów, który go tam powalił. No i potem zacząłem kończyć dzieło, nie? Wiedziałem, że już muszę dokończyć dzieło, nie chciałem, żeby wstawał, nie? Po prostu po co, bo bym go wtedy bardziej poobijał go, nie? Wtedy jakby, a tak po prostu trochę na brzuszek, na twarz sędzia przerwał, to już by masakra by byłaby.
Tak jest, no zresztą słuszne przerwanie, rzeczywiście to było TKO. Był taki moment, kiedy tam przycisnął cię do siatki, kiedy rzeczywiście znalazłeś się w takiej sytuacji, w której znaleźć się przed tym walką chyba nie chciałeś. To jakaś tam mogła być jego zaleta, rywala twojego.
Na pewno tutaj, ale ja te elementy, co przy siatce byłem, ćwiczyliśmy z Mirkiem Oknińskim razem. Mirek jest podobnej wagi jak on i też próbował też mnie tam w jakiś sposób sprowadzić do parteru. Kazał mi się odpowiednio ręce pod jego pachy włożyć. No i tutaj nie miał wyjścia, żeby zejść na dół mi w nogi i poszarpnąć mnie nogami, nie? Więc tutaj go cały czas blokowałem, ale w pewnym momencie zrobiłem jakiś tam zwrót, odejście w boki i oderwałem się od niego, bo dla mnie podstawą dla mnie całą to było odrywać się od niego i kontrować go cały czas i uderzać, nie? No bo jestem uderzaczem.
Właśnie, jesteś uderzaczem. Okazało się, że ta dawna klasa sportowa, niektórzy mówili, że troszkę Józef Warchoł już może za stary. Okazało się, że to nie miało znaczenia. Ten dawny sznyt sportowy dało sobie znać. Okazało się, że te ogromne umiejętności, które oglądaliśmy, czy to w karate, czy w kickboxingu, znów zaprocentowały.
Tak, całe życie się biłem, całe życie walczyłem. Moje życie to walka, bezwzględnie. Nie tylko w słowach, ale i też i w pięściach, i w nogach. Teraz była praktycznie cała patologia sportowa, więc moje marzenie się spełniło, miałem okazję zawalczyć. Cieszę się bardzo. Podziękowania jeszcze raz Mirkowi tutaj, że dzisiaj była 20. liga MMA, profesjonalna liga MMA, a zaczęliśmy ją pierwszą w Czaplinku, a drugą w Koszalinie, więc Mirek pociągnął i to się po prostu sprawdza. I dzisiaj mamy 20, już podobno następne będą. Myślę, że na któreś jeszcze ponad 20 Myślę, że też wystąpię. Nie powiedziałem, że kończę, czy tam myślę, że dopiero początek będzie. Na pewno będą jakieś wezwania, ktoś się zgłosi. Będzie okazja, rzucimy rękawice jakiemuś rywalowi, który będzie się pewnie chciał ze mną zmierzyć za jakieś odpowiednią pieniądze.
No właśnie, mówiono o tym, że rewanż będzie z Kamilem Bazelakiem bez względu na wynik tej walki. Rzeczywiście tak jest?
Może być, znaczy jeżeli rewanż był wkalkulowany, jeżeli Kamil podejmie rękawice ponownie, lepiej się przygotuje, może będzie lepsza konfrontacja, no i będziemy walczyć. Jest okazja, ja jestem za, zapraszam mojego rywala, mojego przeciwnika do klatki. No i myślę, że za pośrednictwem Orange Sport będą widzowie mogli zobaczyć rewanż w klatce.
Po raz kolejny okazało się, kończąc tą rozmowę, że nie warto zadzierać z Józefem Warchołem. Jak się zadziera, to się przegrywa.
Może nie tak dosłownie, nie, ludzie ze mną nie zadzierają, nie? <clears throat> Tak dosłownie. No ale ja nie jestem człowiekiem, z którym można zadzierać ze mną, nie? Po prostu staram się dogadywać z ludźmi najlepiej. No,
Momencik. Możemy? Możemy jeszcze raz.
staram się z ludźmi zawsze dogadywać i uważam, że porozumienia są bardzo ważne. Wojna to już jest ostateczność.
Gratulujemy jeszcze raz i życzymy kolejnych udanych występów w MMA.
Ja też dziękuję serdecznie wszystkim, którzy pomogli mi się przygotować, w szczególności Mirkowi Oknińskiemu. Chwała Ci, Mireczku, za to.
Gratulacje.